Dzień dobry, moi kochani, widzimy się i słyszymy się w kolejnym odcinku z Heroesów piątych, w tym naszym świątecznym specjalu. Ja tutaj dalej mi, tu, mi dyndoli dalej dzyndzel. Ja dalej siedzę w czapeczce mikołajkowej, mamy święta, moi kochani. Co tam u was, jak tam u was? Mam nadzieję, że fajnie miałem, już się właściwie kończą święta, ale... Ale nic z tym złego, słuchajcie, za nami dalej klimat trwa, dalej wszystko działa, śmiga elegancko, moi kochani. Ja sobie poczyściłem poza mapką, poza nagrywaniem, tak jak mówiłem, tutaj te mapy, wszystko tutaj mamy wyczyszczone. Pan Helmar również posiada całkiem sążną armię, muszę przyznać, bo wygląda ona tak, więc troszeczkę sobie posiedziałem, siedemnasty level wbiłem. No i moi kochani, teraz mamy moment na wyjście i dokończenie już przeciwnika i zakończenie sobie już tego naszego świątecznego maratonu. No maraton to, to za duży nie był, ale wiecie, o co chodzi, nie? Oczywiście zamek też jest rozbudowany, no trochę sobie poklikałem, trochę sobie posiedziałem. Jeszcze teraz przed wyjazdem moim na święta. Mam nadzieję, że ja dzisiaj, drugiego dnia świąt, ja w sumie chyba wracam do Wrocławia, więc e, mam nadzieję, że e, tego drugiego dnia świąt wszystko będzie już tutaj fajnie, elegancko u mnie, u was, wszędzie, kurczę, moi kochani, wszędzie. Czemu mi tak rozwaliło? E, tak, ja chcę mieć was tutaj. Rozwaliło mi totalnie, słuchajcie, tutaj wszystkie te moje ustalenia mi rozwaliło, nie? Ciebie gdzieś tutaj, ciebie gdzieś tutaj, ciebie gdzieś tutaj, dobra. W ten sposób, a, misiacki, misiacki, misiacki to ja też chcę mieć tutaj, was gdzieś tutaj, dobra, git. E, No, u, aj, i, u, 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 u. Przypierdziel mu. Git. Dobra, dobra. Teraz tak, runa Sarzy. I mam nadzieję, że się wbijesz tam w te... Oj, nie. Uuu, dobra, takiego strzała przyjmiemy, nie? trzynaście? Spoko, niech będzie. Ojej, ale przywalił. Dobra, to tyle z moich berserkerów, generalnie rzecz biorąc. <laughs> To był, to, to był dobry ruch, nie? Tyle z moich berserków, no niestety, ale oni łupią, nie? Sukinkoty. I my tutaj teraz mamy, słuchajcie, trochę dobrych rzeczy, mamy grupówkę przyspieszenia, grupówkę prawej mocy, słowo światła, trochę rzeczy powpadało, są dość przyjemne rzeczy. A czemu to mam na użycia? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale przede wszystkim mamy dość sporo many. Szczerze powiedziawszy, daj mi prawą moc na wszystkich, żebyś po prostu ty mocniej łupnął swoim ogniem krzyżowym, a ja nie chciałem tych z ogniem krzyżowym, czy chciałem ich? No never mind, nie? Never mind. Ładuj tutaj w nich po prostu. I tyle. osiem hydr zostało, tutaj mają fajny strzał. No właśnie, pięknie mi się tam wbiłem. No ale kij już w to, nie? Sądzę, że i tak raczej przeciwnik tutaj nie będzie stanowił dużego wyzwania dla nas, więc na luzaczku, nie? Wow, ale straty to potężne zrobiłem. No nic, trudno, życie. Tak czasem bywa w życiu, nie? Znaleziono artefakt, spoko. Sarisusowa artefakt, więc spoko. Z wami też sobie zawalczy. Ojej, powtórzmy tę bitwę. Bo wygląda to niebezpiecznie. Ja wiem, że oni teraz mają nas wlot w pierwszej turze, ale... Daj runę szarży. Spróbuj go odepchnąć, co?
Odepnął go, fantastycznie. Daj runę szarży. Wbijesz się tam w niego? Oj, nie wbijesz się tu w niego. No dobra, to niepotrzebnie runa zmarnowana w takim razie, no ale okej. Bij go na pewno pierunem, bij go tym. Tutaj, dawaj prawą moc na wszystkich. Dzień dobry. Witam konsumenta. Wbijaj się tutaj. Ładuj tutaj w niego. Cyk fuch pięknie, cyk fuch pięknie. Dawaj też do przodu. A co, nie? Teraz ty się tutaj wbijesz. dwunastu, fajnie, całkiem przyjemnie. Yy, spróbuj go jeszcze raz odepchnąć. Ajajajajaj! Ale strzałkę przyjęliśmy, nie? Nieźle. Całkiem nieźle, muszę przyznać. Dobra, przynajmniej kontratak ma ściągnięty. Wbijaj w niego. Reboot! Łańcuchem pierunów. Gnoju. Niewierny. Dobra, to jakaś regeneration zadziałała. No ale to już szesnastkę dobijamy berserkiem bez kontrataku. No i to jest generalnie fajna rzecz. No sporo, sporo. Ale okej, rzucania. Tak, weźmiemy sobie tajemny trening jak najbardziej. Yy, w sumie od tego mam tutaj ciebie, nie? Bo ciebie tutaj wziąłem sobie tylko po to, żebyś... Wolumien magii zniszczenia. Okej, może działać całkiem nieźle tutaj u nas. A ciebie wziąłem tylko do tego, żebyś ty tutaj zgarniał mi te pierdółki. Co to są za powiadomienia? Yy, dobra, wszystko jasne, wszystko rozumiem. Słuchajcie, bo już jest, już jest późna godzina u mnie. Trochę spędziłem tutaj nad siedzeniem, yy, nad tą grą. I, i, i trochę kurczę, muszę przyznać, że moje plany co do wyjazdu o sensownej porze poszły troszeczkę w pupkę. No ale, no ale, nie? To bym chciał tutaj jeszcze mieć, no zdecydowanie. I to też bym chciał tutaj mieć zdecydowanie. <laughs> Zdecydowanie tak, dobra. Tamtych rzeczy nie potrzebujemy. Podejść tutaj. Podejść tutaj. Tak, was możemy ścignąć. Spoko, to jest X P, was też możemy ścignąć, to też jest X P. Tu jest kopalnia złota, fantastycznie. Przyjmiemy ją sobie na pewno, a nawet chodźmy tutaj. I gdzieś tutaj, słuchajcie, powinien być jego zamek. Bo on chyba przejął ten zamek drugi, co tutaj był, bo są dwa zamki na tej mapie, więc on prawdopodobnie gdzieś tutaj będzie. No ale zaraz sobie wszystko zobaczymy, nie? Tutaj leć dalej, badaj teren, sprawdzaj, co jest tutaj, co się kryje. No ale już raczej, słuchajcie, żadnego zagrożenia tutaj dla nas nie będzie. Tak mi się wydaje, ło, jak ładnie światełka zaczęły nawalać, nie? Dobrze, tylko tutaj, żebyście epilepsji mi nie dostali, misiaczki moje. Tak. Git. Doskonałe runy. Git. Dajesz tu. Poczyścimy sobie tę mapkę, słuchajcie, zobaczymy, co tu się kryje. E, tutaj widzę na pewno kopalnię do przejęcia. Ją sobie z chęcią przejmę. E, I gdzieś tutaj chyba idziemy po drodze do zamku idealnie, więc spoko. Spoko, przejmę sobie kolejny... Oje! No nie, no to tyle z moich tych. Kim jesteś? Niski poziom, Eruinan. Dobra, widzę, że ty masz tam wszystko i nic. <laughs> Totalnie wszystko i nic. Nie wiem, skąd to pozgarniałaś, ale okej. Jak masz, to miej. To sobie zrobimy, spoko. Ciebie też sobie pobijemy, uciekasz, okej. Jest to całkiem zrozumiałe, nie? Tak. Jak się uda, to słuchajcie, ten Halmar tutaj naprawdę fajny poziom wbije. Już ma całkiem sympatyczny poziom, bo chyba z osiemnasty czy dziewiętnasty już nawet. dwudziesty, okej, czy już moglibyśmy mieć tam portal ewentualny. No dobra, spoko. Ty, zgarnij sobie to.
Nie wiem, czy ty coś zgarnęłaś. W sumie mamy dużo tego wszystkiego. No i idź tam, bo ty będziesz nam tutaj dostarczać armię, nie? Do naszego zamku drugiego, w sensie do naszego bohatera i być może jak znajdziemy drugi zamek, to też do drugiego zamku. A armia się już widzę przyda, bo berserków trochę poszło. Ej, a, a ja nie mam runy zmartwychwstania. A, bo ja dopiero mam eksperckie runy, to ja może bym się cofnął po runy, co? E, w sumie kiw to. Tak szczerze, kiw to, nie? Wyciągnijmy po prostu sobie karawanki i tyle. Dawaj was, dawaj was, spoko, spoko. Helmar, zgarnij tą kopalnię rudy, niech będzie. Chodź tutaj. Okej, mamy fort na wzgórzu i mamy... Dobra, już widzę, mamy pierwszy zamek. Znaczy, pierwszy zamek. Wiecie, o co chodzi, mamy jego e, zamek, ten drugi. Jest to przystań, dość słabo rozwinięta przystań z tego co widzę, no ale, no ale, nie? Nic, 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 nic w tym złego, my sobie ją sami tutaj rozwiniemy w takim razie. Nawet coś tam miał, patrzcie. Ej. To jest chyba jego najlepszy bohater. Co, zagrajmy sobie to oblężenie, nie? Nie ma tutaj nawet fortu, więc na luzaku. Yy, nie pikujecie, co ciekawe. Ty się tutaj wbijasz. Szkoda. Smoczek też nam wleci. Również szkoda, no ale dostanie trochę po pysiu. Trucizna, szkoda. Ty się pewnie ukryjesz, szkoda. No dobra, spoko. Yy, dam radę cię odsunąć? Spróbujmy. Dałem radę. Cudownie. Aj, ale sądzę, że ta armia to jest wszystko, co on posiada, więc... Yy, na luzaszku, no jaki sukinkot, nie? Ej, ale chłop co robi w ogóle? Chłop co robi, nie? Ja bym mógł Armagedon puścić, a w sumie tak się bawimy? To się tak bawmy, nie? Przy okazji jego matronka ucierpi. Cudownie. Chyba ucierpi, tak mam nadzieję, że tak ucierpi, nie? Daj runę szarży. Wbij się w gryfa. Pozbądź się go. Dawaj tu. Dawaj tu. Do przodu. Do przodu. I hydra pewnie się mi w berserka teraz wbije. A, no tak, w dwie jednostki się nawet... A, w dwie, dobrze. Dostałeś tarczą ogniową. Nie wiem, gdzie jest ta... Pewnie gdzieś tutaj, nie? Więc spoko, gdzieś tam sobie zaraz przywalimy. Ty, no zadał mi całkiem niezłe straty. Wszystkie machiny wojenne mi przede wszystkim tutaj e, zniszczył. Nie wszedłem w jej zasięg jeszcze, bo mi się nie pojawiła, więc okej. Zniszcz mu to. E, to co, jeszcze jeden grad meteorytów. Ładuj tam.
Ona by chyba jakby dostała, to by się chyba tutaj odkryła, nie? Więc, więc chyba, chyba jednak nie dostała. No dobra, idźmy gdzieś. O, dzień dobry, mamy cię, kochaniutka. Berserka mi pewnie uderzysz, nie? Nie, w smoka idziesz, to najgłupszy pomysł. O nie, to bardzo dobry pomysł. Aaaa, ból! Dobra. <laughs> Nie ma co się napinać, straty są okej. Mogą być, nie, mogą być. Cienkie. Całkiem cienkie. Dobra, mam jakieś artefakty jego przy okazji, nie? Co tam masz? No, coś miałeś. Zestaw smoczy możemy sobie skompletować, widzę. No ale okej. Okay. Tego nie chcę, nie chcemy tego. Mam jakiś inny pierścionek. <coughs> Sorki. Nie mamy... <coughs> Kyrie lecą, uduszę się tu zaraz. Nie mamy innego, ale ciul. Nie to, to. Kichnę sobie jeszcze. Chyba. Ech. Tak się kicha na kielicha, nie? Tak teraz pewnie e, każdy z was usłyszał od swojego wujka na Wigilii. <laughs> Dobra jest, dobrze robią, nie? Dobrze robią. E, McGildy tutaj róbmy. Ach, i ten dźwięk. McGildy zdecydowanie tutaj będziemy robić, bo yy, będą nam one potrzebne. Dobra, ty się skiraj tutaj. Ej, dorzuć... Yy. Dobra, jest. Yy, nie to, to. Dobra. No, zawsze tam parę jednostek wpadnie na mnie do tego zamku. Także zawsze parę jednostek więcej będziemy mieć. Yy, I tyle. I tyle. Coś ciekawego tutaj z magii światła jeszcze nam wpadnie. Mam nadzieję, że coś ciekawego jeszcze wpadnie. Oczyszczenie może być przydatne, słuchajcie, może być przydatne. Zajdź tutaj po nie. Spoko. Nie mieliśmy go chyba, więc yy, tak jak mówię, może się przydać. No dokładnie, nie mieliśmy oczyszczenia. No i dobra, czyścimy sobie dalej mapkę. Ścigajmy, spoko, spoko. Takie rzeczy tutaj nie powinny dla nas stanowić żadnego problemu. <coughs> Się zetkuj, kurczę, <coughs> nie mam nic do popicia. <coughs> Uduszę się zaraz. Kawą sobie muszę przebić, bo mi tak w gardle, słuchajcie, zasło, że aż, aż mnie na kaszel wzięło, nie? Na kaszel mnie wzięło, słuchajcie. Tu już to oczyścił, dupek. <clears throat> Zgarnijmy to. I tam widzę, że możemy mieć kolejny z zestawu smoczego, więc róbmy to jak najbardziej. Tutaj idziemy sobie w McGildy. Na hajs póki co nie narzekamy, mamy dwie kopalnie złota. No, dokładnie. E, więc e, na spokojnie, na luzaczku, nie? Jedna rtęć dziennie, spoko, kolejną rtęć sobie dorzucimy. To akurat, wiecie, grając z krasnoludami jest przydatne, żeby mieć to wszystko, więc, więc miejmy. Tak, no a tutaj mamy kolejną z e, kolejną z, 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 z tych, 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 nie? Z zestawu smoczego. Kolejny artefakt z zestawu smoczego oczywiście. Halo, lampki, czemu tak fajnie nie migacie? Kolejny tryb odpalamy. Ten słaby.
Halo. O! Teraz mamy dobry tryb, nie? Do nagrywania odcinka. Jednak zakup tych lampek, słuchajcie, to było najlepsze, co mogłem w życiu zrobić, nie? Ej, jakby nam wpadło wskrzeszenie, to byłoby w ogóle cudownie. Dzień dobry, jest cudownie. Mamy tam portal przy okazji. No. No, to teraz możemy się bawić, nie? Teraz możemy grać. Teraz żadne straty nam już nie są, wiecie, straszne. Bo z tym wskrzeszeniem to tutaj naprawdę jesteśmy w stanie dużo prosić. Dobra, oni to pewnie w pierwszym wjeździe zrobili. Eee... Spoko, weźmy to. Dawaj tu, dawaj tu. <clears throat> Po drodze zajdziesz tutaj. Odbijesz mu to po prostu. Yy, a tutaj sobie zbudujemy na spokojnie ratusz teraz. W następnej turce sobie zbudujemy stajnię jeszcze, żeby mieć więcej, więcej ruchu. Śmigaj. I teraz tak, tydzień ewokacji. No niech będzie, niech będzie. Stajnię zrób. I ściągaj teraz z naszego podstawowego zamku znowu jednostki nasze, ukochane, cudowne, fantastyczne i przyjemne. Dobra, bo musimy odzyskać teraz to, co, słuchajcie, straciliśmy w trakcie tych dwóch bitew. No trochę, trochę gałganiarstwa było, ale tak jak mówię, <clears throat> tutaj się nie spinamy za bardzo nad, nad tym, żeby jakoś super mega <clears throat> walczyć i grać. Yy, tylko żeby sobie na chilloucie spędzić te święta w, w fajnej atmosferze tutaj na kanale. Wydaje mi się, że to jest, to jest chyba w tym momencie najważniejsze, nie? To jest chyba w tym momencie najważniejsze dla nas i, i, i na tym się powinniśmy, słuchajcie, skupić, więc mam nadzieję, że tak jest. E, nie ma zbyt dużej napinki tutaj, wiecie, o cokolwiek. Ej, szybko ta karawana leci, nie? Bardzo szybko nawet przyjechała. No to fajnie. Dobrze, to teraz już mamy w ogóle tutaj zapas, zapas jednostek zrobiony. Całkiem fajny, sympatyczny i spory. <clears throat> Więc możemy się dalej <clears throat> bić tutaj z tymi wszystkimi gówniakami po drodze. I to będzie naprawdę... Nie, tak. I tym sposobem naprawdę w miarę szybko wbijemy sobie kolejny level. A i y, słuchajcie... Y, no i kurczę, tutaj sobie przy okazji oczyścimy. Tam coś jeszcze jest. Chodźmy jeszcze w tamtą mańkę. W sumie czy ja potrzebuję tutaj cokolwiek budować? Dobrze, będę tutaj budował tylko, żeby ten dźwięk usłyszeć, nie? Tylko po to tutaj będę cokolwiek jeszcze budował, słuchajcie, w tym zamczysku naszym. W zamku przystani. Ale szkoda, wielka szkoda, że nie ma tej muzyki z, z Heroesów trzecich, nie? Byłaby fajna, żeby ją sobie tak usłyszeć. Kurczę, no. Może pokombinuję. Tutaj też już to oczyścił, Dziaders. Tak. O, dobrze, że jest ta fabryka machin wojennych, bo ja zapomniałem, że ja nie mam żadnych machin wojennych już. Znam ten czar, spoko, spoko, spoko. Yy, czekajcie chwilkę, ja sobie <clears throat> zrobię standardzik mój. No i słuchajcie, już od następnego odcinka, znaczy już od kolejnego dnia, co, co jutro będzie? Eee, jak to nagrywam? Czekajcie, niedziel, dzisiaj sobota, niedziela, poniedziałek, wczoraj, dzisiaj, dzisiaj mamy wtorek, jak to, jak to wrzucam oczywiście, bo nagrywam to wcześniej. Czy jak to wrzucałem wtorek, czyli tak dokładnie, od jutra, od środy wracamy sobie już do standardowych odcinków na kanale, czyli e, przede wszystkim <clears throat> do Tego dźwięku. Do Heroesów trzecich, w Heroesach trzecich już sobie, słuchajcie, zakończymy yy, kampanię prawdopodobnie. I potem co nam zostaje? Czwartek, piątek i mamy koniec roku już, nie? Czwartek, piątek i mamy koniec roku. Więc co za tym idzie? Yy, proszę ja was. Yy, też coś trzeba będzie myśleć na koniec roku. Wydaje mi się, że może yy, na koniec roku to, yy, znaczy w Sylwestra to po prostu puścimy sobie jakiś odcinek, też taki ala specjalny. Tylko że wtedy będę miał więcej czasu, słuchajcie, bo ja przed Sylwestrem... Yy, nie, przed Sylwestrem nie będę miał wolnego. Ale coś wymyślę. Coś wymyślę tak czy siak. A, kocham ten dźwięk. Coś wymyślę tak czy siak, więc na luzaczku sobie to ogarniemy. Yy, tak, żeby coś tutaj też było na koniec roku. Jakiś taki, wiecie, łatwy odcinek, fajny i przyjemny. Yy, żeby nie było, że nie ma, nie? Jednak chcę tutaj też takie dni, yy, wiecie, takie dni jak, nie wiem, Wigilia na przykład, czy coś, to ja sobie mogę odpuścić. Bo, bo, bo uważam, że taki dni akurat może być spokój. Yy, w Sylwestra też raczej dużo z was będzie miało inne rzeczy do roboty, nie? Tak zgaduję. Ale no, why not? Why not? Coś tam sobie wrzucimy. Ale do Sylwestra też daleko na razie. Pożyjmy jeszcze przez chwilę, przez te parę godzinek świętami. A kto wie, może i wy urlop jakiś zaczynacie. Jeśli do szkoły chodzicie, to na pewno macie teraz wolne aż do pewnie nowego roku. <clears throat> Zazdroszczę swoją drogą. Yy, więc jeśli chodzicie do szkoły, to macie jeszcze pewnie trochę dni wolnych. Yy, więc już tutaj pewnie jakieś plany na Sylwestra też już macie powoli, nie? Ale do, do Sylwestra, tak jak mówię, sobie jeszcze przejdziemy. O, grupowa wytrzymałość dopiero mi siadła, widzicie? Niesamowite. Yy, I co? No i tyle, nie? I tyle. Gdzieś tam powolutku, <clears throat> powolutku będziemy zmierzać ku, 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 ku nowemu roku już, słuchajcie. Może jakieś podsumowanie na kanale sobie zrobimy jeszcze. Coś się tu w tym roku zadziało. A zadziało się dużo, bo przypomnę, że to jest pierwszy nasz rok na kanale, nie? Ale tak jak mówię, nie wybiegajmy w przyszłość. Nie wybiegajmy w przyszłość, na razie cieszymy się tym, co jeszcze mamy, bo jeszcze mamy, słuchajcie, święta, jeszcze mamy parę dni świąt, nawet nie dni, co yy, nawet nie dni, co parę godzin świąt. Yy, I w tej świątecznej atmosferze jeszcze tutaj, słuchajcie, spędzimy sobie, spędźmy sobie jeszcze te parę chwil. Yy, mam nadzieję, że tak jak mówiłem już wam to parę razy, że yy, te święta dla was były naprawdę fajne, owocne. Serio się na niego połasiłeś? Co za dupek. Dobra, jak podejdzie mi pod zamek, to się tam, tam portaluje i tyle, nie? Chodź tu. E, chodź tu. No i tak jak mówię, mam nadzieję, że te święta wam minęły w fajnej atmosferze, w rodzinnej przede wszystkim atmosferze. E, I że kurczę, zwyczajnie w świecie, słuchajcie, było wam fajnie, nie? Było wam fajnie. Mam taką nadzieję i, i, i liczę, liczę, że tak po prostu, słuchajcie, było. E, no i co ja mam tutaj wam więcej dużo mówić, nie?
Liczę, że po prostu mieliście, kurczę, fajne święta, nie? Nie wszyscy mają na pewno fajne święta, nie wszyscy mogą sobie spędzić w gronie gdzieś tam rodziny, najbliższych i tak dalej. A jednak dobrze by było <clears throat> spędzać je właśnie w takiej atmosferze i w takim gronie swoich tam najbliższych, wiecie o co chodzi, więc zdecydowanie, zdecydowanie liczę, że, że i wy tak mieliście, że mieliście do tego okazję. I tyle. I tyle. I ja się cieszę, że gdzieś tam też jesteście tutaj na tym kanale, nawet w takie dni jak, <clears throat> jak te, jak dzisiaj, jak wczoraj, bo to jednak, no dla mnie dużo znaczy, nie, że, że jesteście tutaj yy, i że chcecie, chcecie być, nie? Że gdzieś tam tworzymy sobie tę społeczność nawet w takie dni świąteczne, że dla nas również święta są tutaj na kanale yy, gdzieś tam ważnym, ważnym dniem, nie? Generalnie to jest mega w ogóle fajne, że, że jest mi dane tutaj z wami coś takiego współtworzyć, bo to jest, mówię, gdzieś tam szczyt moich marzeń i, yy, i, i jeśli właśnie czegoś można było sobie pożyczyć na święta, czegoś, co sam sobie mogłem pożyczyć na święta, to to, to żeby tworzyć gdzieś to jakąś fajną społeczność, żeby, yy, żeby gdzieś zrzeszać dookoła tego, tego, co po prostu lubię robić, ludzi. Yy, no a bez wątpienia uwielbiam gry, kocham gry, od zawsze gram sobie. Nie, nie jestem jakimś może turbograczem, nie jestem jakimś takim turbo, wiecie, pro playerem, bo gram dużo, naprawdę gram dużo. A tak jak mówię, pro playerem to ja nie jestem. Dzień dobry. Ale ty nas przeorasz, dobra, nie ma tragedii. Dzień dobry, dzień dobry. Jakimś mówię, pro graczem to ja nie jestem, co zresztą bardzo często widzicie na odcinkach i sami mi, i sami mi wytykacie, nie? Dobra, tam już chyba nie będziemy wracać po jednostki, więc już ciul w to. I sami mi to wytykacie, więc e, tak jak mówię, pro, prosem to ja nie jestem raczej, ale no zdecydowanie, zdecydowanie bardzo lubię <clears throat> grać i zawsze chciałem się tym gdzieś tam dzielić ze światem. No a słuchajcie, to co się teraz dzieje, no to to mi to zwyczajnie w świecie umożliwia, nie? I to jest, kurde, fajna, fajna rzecz. Odpornia na działanie słowo światła. Jakby miał kto je na mnie rzucić, nie? No ale ciul. Okej, on tutaj się jeszcze rusza, niski poziom. Tak jak mówiłem, że no komputer tutaj nie będzie miał za dużych szans przeciwko nam. No ale dajmy mu jeszcze, dajmy mu jeszcze chwilę, niech on sobie tutaj pozbiera ile może. Będziemy mieli z czym przynajmniej powalczyć, nie? Będziemy mieli z czym powalczyć, będziemy mieli co porobić. To jest generalnie dobra rzecz, żeby tę ostatnią waleczkę sobie przeprowadzić. W sumie formuła takich specjalnych odcinków właśnie w ty, w formie... No już wiem skąd on miał tyle tych jednostek takich z dupy, nie? Forma takich odcinków specjalnych, żeby sobie tworzyć po prostu jakąś mapkę taką do poklikania na jakiś tam event, jest całkiem spoko, ale na przyszłość, słuchajcie, jeśli chcecie, e, jeśli mielibyście ochotę, może właśnie na Sylwestra sobie to zrobimy, jeśli ktoś będzie chciał stworzyć dla mnie mapę, tak żebym ja sobie ją tutaj, wiecie, wgrał i żebyśmy sobie e, na tej mapce trochę popykali. Właśnie w formie takiego jednego, dwóch, trzech odcinków może, wiecie, jakichś takich eventowych. Tak jak teraz mamy yy, święta yy, i wypuszczamy te odcinki na takiej z dupy mapie, no to może byś, by ktoś z was chciał się podjąć tej próby stworzenia specjalnie dla mnie mapy, yy, na której będziemy mogli, słuchajcie, sobie coś takiego zrobić. Więzienie jest puste, ok. Na której będziemy mogli sobie coś takiego zrobić i wtedy z chęcią, nawet na Sylwestra, zagrałbym sobie w nią, więc jeśli ktoś chce, pewnie. Yy, piszcie w komentarzu albo piszcie, nie wiem, na maila, na maila mi podeślijcie mapkę, ja sobie ją sprawdzę. Jeśli ona będzie działać, najlepiej, żeby była działająca, nie? I żeby nie była jakaś długa, żebyśmy byli w stanie to sobie faktycznie ograć, wiecie, w dwa trzy odcinki, nie? Maksymalnie, totalny maks to musi być. I żebym ja też przy tym, wiecie, nie siedział i nie główkował, żeby poziom trudności też nie był jakiś mega przerąbany. Znacie moje, jeśli oglądacie, to wiecie, jakie mam, jaki jest mój poziom gry. Yy, I starajmy się go trzymać, ok? Starajmy się go trzymać, żeby, <clears throat> żeby nie było przypału potem. Yy, ale jeśli mówię, jeśli ktoś jest chętny, to kurczę, jak najbardziej. Zapraszam bardzo serdecznie do tego. No i mam nadzieję, że, yy, że coś takiego się pojawi, słuchajcie. Dobra, zaatakujmy ciebie. Z tą może sobie to na autowalce zrobimy, spoko. Yy, tu jest, ile nam brakuje do levela? Ojej, bardzo mało. Hmm. Was może zrobię i tych drugich. I być może będę już miał level, nie? Bo fajnie byłoby zrobić ten level jeszcze jeden. Tak, ścigaj. trzysta. Oj, braknie chyba. Chociaż? O, ile brakuje? Ojej, totalnie mało, nie? Totalnie mało. Dobra, zróbmy jeszcze te szkielety, bo ja chcę tylko dobić wyższy level i pójdziemy się już z tym chłopem tutaj trzaskać. I pójdziemy się już trzaskać z tym chłopem. Teraz już na pewno będzie. Dziękuję. Eee, no, dawaj to. Grupowe oczyszczenie, spoko. I śmigajmy tutaj do ciebie, nie? Eee, nowa zdolność jest. Dobra, teraz możemy sobie już tak podmienić tutaj wszystko to, co ja bym chciał mieć. Eee, czyli tak, chyba to bym chciał. I to na pewno też bym chciał. Ok, statystyki wyglądają dość sensownie, muszę przyznać. I tyle. Więcej nie potrzebuję zmieniać. Mamy tyle. Gdzieś tutaj jeszcze była studzienka chyba. Eee, była tutaj. Dobra, podbijmy sobie jeszcze do studzienki. Zregenerujmy, co mamy zregenerować. No i zaatakujmy jego zamek. Poziom niski, nie będzie to dla nas absolutnie żadne wyzwanie. Dobrze o tym wiecie. Pewnie coś głupio potracę. Najprawdopodobniej tak. No ale co? Życie. Jak w Madrycie, słuchajcie. Już teraz tam mamy całą mapę tutaj opróżnioną. Trochę to trwa, co ciekawe. Ale zawalczmy.
Chyba że mi się gra zacięła. Nie. Dobra. Dużo potraciło jednostek. No ale słuchajcie, tak bywa, nie? Dobra, daj ciebie tutaj. Ciebie gdzieś tutaj. Pierwszy do przelecenia murów jesteś. Ty gdzieś tutaj, ty gdzieś tutaj. Was rozrzucamy. Spoko. Yy, w sumie zachęcimy go, żeby on swoim smoczkiem wyleciał, nie? W ten sposób, dobra. Yy, pipka jego chyba do nas teraz dojdzie, nie? No ale dobra, nie dochodzi. dziesięć smoków ma, ej, to naprawdę jest <clears throat> całkiem spoko. No ale do naszej armii to nie ma w ogóle podjazdu, nie? Bardzo mądre to było, muszę przyznać. Naprawdę bardzo mądre. Yy, zwejtuj ty. Ty, Yombi. Dobra, jest. No, ładuj tam. Dobra. No, ty się ukrywasz, to nic dziwnego akurat. Ładuj w niego. Dobra, dwójka padła, fajno. Ty waituj. Ładuj tak, spoko. W berserka wlatujesz? Wlatujesz, spoko. dwudziestu sześciu w kontrataku, okej, nie wszystkich ściągnęliśmy, ale luz, nie? Spowolnionko, niezbyt korzystnie dla ciebie, muszę przyznać. To może zredukujemy to spowolnienie przyspieszeniem, co? Dawaj, na jedenaście tur o czterdzieści procent inicjatywę zwiększamy, więc całkiem fajnie i wszyscy dostali teraz prawą moc. Cudownie. No, no, no. Teraz to się możemy z wami czaskać, nie? Dzień dobry. Witam konsumenta. Witam konsumenta, wbijaj. Dobra, jest. No wy z tego zamku nie chcecie wyjść, a jednak chcecie, idziecie w moją stronę. No raczej nawet całym ostrzałem wam już, was już tutaj dokończę, więc raczej tutaj faktycznie nic, nic, nic wielkiego nie macie do zrobienia. Więc no powinniście wychodzić do mnie, to jest prawda. E, dawaj jeszcze wytrzymałość, o dwanaście jeszcze, to sobie zwiększymy, nie? I znowu prawą moc nakładamy. Ej, zarąbiście działa ta jego umiejętność z tą prawą mocą, nie? Naprawdę mega, mega mi się podoba. Wbijaj tutaj, ogień krzyżowy, fantastycznie. Ładnie, ładnie, ładuj w hydrę. Ładnie i przeszywające weszły, więc też fajnie. Ty waituj, ty waituj, ty waituj. Otwierasz bramę już? Fajnie. Spoko. Niech będzie, nie? Niech będzie. Ładuj tu. Pięknie. Ona się jeszcze ukrywa, spoko. Hmm. Skoro ona się ukrywa, zróbmy taką rzecz. Jebut! <laughs> Fajno. Szkoda, że nie zabiło tego, bo bym już z chęcią leciał w hydrę i odblokował sobie tutaj więcej miejsca na jednostki moje. No ale trudno, nie? Eee...
Nie w nią, tylko w niego uderz. I mam nadzieję, że łańcuch piorunów tam ładnie trzaśnie. No, nawet trzasnął, nie? Nawet trzasnął. Dobra, ładuj tutaj. Dobra. Dobra. Wejcik, wejcik. Podejdź tu. Misiek. Wlatuj. I przy okazji sobie ją odblokowaliśmy, więc fajnie. Dobra, dawaj tu. <clears throat> Wejtuj. No i chyba dokończymy dzieła, nie? Eee... Aha, nie możemy. Zróbmy to. Wejcik. No i co? Koniec! Jeszcze pierunem dostała na sam koniec w ryja, nie? No, straty dużo mniejsze. No i mamy. Misja ukończona, moi kochani. W cztery miesiące sobie ją ukończyłem, więc co? Dziękuję was wszystkich bardzo, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Dziękuję, że byliście przez te święta. Mam nadzieję, że ja jakkolwiek wam je umiliłem. I mam nadzieję, że spędziliście sobie po prostu mega, mega fajnie wraz ze mną gdzieś tam na boku, ale przede wszystkim z rodzinką. Do następnych świąt, słuchajcie, w następnym specjalu świątecznym, <laughs> tak to nazwijmy, będziemy się widzieć dopiero za rok. E, jeszcze raz, wszystkiego dobrego, moi kochani, widzimy się jutro. Jutro, przy standardowym odcinku z Heroesów trzecich. Do zobaczenia, do usłyszenia, moi kochani. Trzymajcie się, cześć.